I'm going out to inspect the troops.
Yes, sir. Regular change today, General?
This is Atari Missile Command. Millions of people are mad for it in thousands of game centers across the country.
Interplanetary war is back.
Attention all generals. Now you can get your own Atari Missile Command video game and practice saving the world in the privacy of your home. Missile Command, only from Atari.
Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Missile Defense. Tą gierkę miałem zaraz na początku mojej przygody z Atarynką, kiedy tata kupił komputer, przyniósł go do domu, a ja byłem świeżo po przyjściu od mojego kumpla z ósmego piętra, gdzie grałem na Komodorku w Giana Sisters. Missile Command miałem na jakiejś składance z Videobitu, chyba jednej z pierwszych właściwie, jak po kupnie komputera postałem trochę w kolejce właśnie w Videobicie. Wróciłem do domu, wrzuciłem dyskietkę do stacji, odpaliłem i zobaczyłem na ekranie Missile Command. I teraz byłem na Komodorku na Giana Sisters i wróciłem do domu i na ekranie swojego monitora wówczas zobaczyłem celownik, jakieś masakrystyczne piksele na dole ekranu i tym celownikiem strzelałem do kresek, które leciały z górnej części ekranu. No, co sobie mogłem pomyśleć? Masakra. Byłem po prostu załamany kompletnie tym, jaki komputer dostałem <laughs> od taty, bo jak wiecie, marzyłem o Komodorku, tata przyniósł Atarynkę i zobaczenie takiej gry no nie pomagało mi w akceptacji tego komputera na samym początku. No ale pokochałem Atari z czasem, jak pojawiło się mnóstwo fajnych polskich produkcji i tak dalej, i tak dalej, ale tą historię już znacie. Natomiast do Missile Command dojrzałem teraz po wielu, wielu latach, po ponad 30 latach dojrzałem do tej gry. Zachęcono mnie do niej w komentarzach. Odpaliłem wczoraj, pograłem chwilkę na emulatorku i powiem Wam, jest to niesamowicie wciągająca arkadówka, a jeszcze to takie wrażenie fajności tej gry spotęgowało to, że i toczy się ostatnio turniej gier retro, no i ta gierka idealnie do tego turnieju się nadaje. Po prostu jest takie czaskanie punktów, takie wyzwanie, taki poziom trudności, że naprawdę mistrzostwo świata. Już abstrahujmy od tej skandalicznej grafiki, bo już w tamtych latach potrafiły być gierki z fajną grafiką, jak Henry's House na przykład. Tu jest dramat. Aczkolwiek jest to poziom podobny do tym, co było na arcade'zie. Gra stworzona wręcz pod arcade sticka, który już tam leży przygotowany. Jeszcze na nim nie grałem w tą grę, na razie, tak jak mówię, tylko na emulatorze, ale już widać po tym, jak trzeba latać tym celownikiem, góra, lewo, prawo, dół, to arcade stick będzie po prostu wymarzony do tego. O co chodzi w gierce? W gierce chodzi o to, że musimy bronić sześciu miast.
dysponując trzema bateriami. Każda z baterii ma 10 rakiet, czyli mamy 30 rakiet do dyspozycji i musimy chronić te miasta przed no, niekończącym się bombardowaniem. Jakieś tam balistyczne pociski co chwilę spadają. Z każdym levelem oczywiście rośnie poziom trudności, pojawiają się jakieś samoloty. To teraz mówię z instrukcji, bo samolot jeszcze jako tako można poznać w tej gierce, ale w instrukcji na Wikipedii jest napisane, że atakują nas jeszcze różne satelity, które spuszczają na nas też bomby, ale grafika tych satelitów jest już bardzo dyskusyjna i gdyby nie instrukcja, no zastanawiałbym się, co to jest. Nie pamiętam teraz dokładnie, tu Wam się pojawi na dole za chwilkę, jak ja mówię, rekord świata w tą gierkę, bodajże 1 695 000. Mi po kilkudziesięciu minutach próbowania na emulatorze udało się uzbierać 60 tysięcy i jest kurde ciężko. Nie wiem, jak można było trzasnąć taki wynik jak przy tym rekordzie świata z 85 roku, ale to jest nic. Później rozmawiałem z Cezarym jeszcze o tej gierce. Szukaliśmy tam coś na internecie i w ogóle teraz w latach 2010 plus pojawiają się takie wyniki, że to jest niemożliwe. To tam były komputery chyba odpalane, pauzowane, ktoś szedł spać, wstawał i grał dalej po 80 milionów. <laughs> To jest w ogóle rzeźnia, czyli gierka była wielokrotnie zapętlana. Dobra, nie przedłużam. Biorę arcade sticka, odpalam atarynkę i zobaczymy, ile podczas gameplayu mi się uda ugrać. Podczas grania też będę Wam mówił moje spostrzeżenia co do tej gierki, jak tam naczepać jak najlepszy wynik, aczkolwiek nie bierzcie tego tak w 100%, bo nie jestem graczem salonowym. Tutaj się może wypowie Cezary, może się Piotr Krupa wypowie, może inni chłopaki. Dobra, zaczynamy. Dobra, zaczynamy rozgrywkę z tą niewiarygodną gierką o oszałamiającej grafice. Odpalamy atarynkę. Arcade stick, jak widzicie, jest już przygotowany. I teraz tak, naciskamy start, zaczynamy od razu grę i będę Wam wyjaśniał pokrótce, o co chodzi i jak grać. Start. Dobra, mamy celowniczek, na dole mamy, jak widzicie, 6 miast. Fire'em odpalamy rakietę z tej baterii, która jest na środku, tak żeby rozwalić lecące w naszym kierunku kreski, czyli rakiety pozostawiające jakiś ślad za sobą. Musimy tak strzelić, żeby w momencie wybuchu ten przód rakiety, ta rakieta znalazła się w obszarze wybuchu naszego pocisku. Czyli czasami musimy strzelić troszkę bardziej przed, czasami jeszcze troszkę bardziej przed, żeby ten wybuch nastąpił w miejscu, w którym po prostu chcemy. Nie możemy dopuścić, żeby rakiety doleciały albo do naszej baterii, albo do miasta. Zniszczenie wszystkich 6 miast kończy się tym, że no, zobaczymy napis Game Over czy The End, no coś w tym stylu.
Po każdym zniszczeniu jesteśmy podsumowani, dostajemy punkty za ocalone miasta. Jak widzicie, teraz było 6 za ilość rakiet, <clears throat> przepraszam, których nie zużyliśmy. No i robi się coraz trudniej. Na razie, jak widzicie, latają sobie samolociki, spadają te bomby balistyczne, które się rozpierdzielają jeszcze na jakieś tam mniejsze kawałki. O, tutaj mi doleci. Czasami już, a czasami samoloty już później, jak widzicie, zaczynają też wypuszczać seryjkę, tak jakby takich flar, kurde, które w dużej ilości z niskiej odległości już pędzą w kierunku naszych miast. Początkowo możemy sobie tym fajerem troszkę folgować, czyli powiedzmy do jednej rakiety tam z 2-3 strzały odpalić, żeby zrobić ten wybuch ogromny, żeby być pewnym, że rakieta nie doleci. Ale później te 30 rakiet przestaje być wystarczające. Teraz, jak widzicie, tempo rozgrywki już wzrosło. Pojawił się satelita. To jest satelita. No bez instrukcji ciężko się kapnąć, co to jest. I przy okazji, jak zajebiście się gra tym arcade stickiem. To jest nieporównywalne z klawiaturą na emulatorze. To w ogóle nie ma o czym mówić, nie? No na razie całkiem nieźle mi idzie. 60 tysięcy to jest mój rekord aktualny. Do miliona jeszcze daleko, ale <laughs> będziemy próbować. I jak nam się skończą rakiety w baterii, czyli zużyjemy tych wszystkie 30, no to niestety dupa. To czekamy, aż wszystkie rakiety dolecą do ziemi i mamy nadzieję, że generator losowości w tej gierce no, nie pozwoli na to, żeby <laughs> trafiały w nasze miasta. I teraz tak, wbrew pozorom nie ma źle, jak komputer rozwali nam powiedzmy 3-4 miasta, zostanie nam 2 albo 3 miasta nam zostaną, ponieważ wtedy nie musimy rozwalać wszystkich rakiet, bo część rakiet będzie lecieć w te miejsca, gdzie wcześniej były miasta i nie zaszkadzają nam tak naprawdę, nie szkodzą w niczym, więc nie ma obaw. Dobra, pierwsze miasto mamy zniszczone. Tutaj troszkę nasiekam rakietami, w baterię mi też leci. Jak widzieliście przed chwilą też pojawiła się taka bomba, czy taki stateczek jakiś naprowadzający, że on troszeczkę unika naszych strzałów. No to są kolejne utrudnienia na wyższych levelach. Jezu, jak się pięknie arcade stickiem gra. Wy tego nie czujecie teraz, ale jest niesamowicie po prostu tym kursorem operować. <laughs> Także Marcin MX Arcade, kurde, super to jest. No i robi się coraz, coraz grubiej. Trzeba już sobie oszczędzać, pamiętajcie, oszczędzać. Dupa, następne miasto zniszczone. Oszczędzać pociski, bo już takie salwy mogą skutkować tym, że niestety braknie nam amunicji pod koniec. Została nam jedna rakieta, jak widzieliście, i trochę w następnej baterii. Trzy miasta. Teraz już skupiam się na obronie tylko tych miast. Jeżeli już zczaję, że trajektoria lotu któregoś pocisku jest w inne miejsce, to czyli tam, gdzie już był wcześniej wybuch, to sobie nie tracimy po prostu czasu. Ale grubo... Dobra, to miasto jedno odpuścimy po prawej stronie. Ciul! Wszystkie mi rozwalili. Została bateria. No to lecimy na punkty jeszcze.
A i baterię dostałem. Zostały mi dwie baterie. Ale to już niestety będzie koniec gierki, ponieważ co? Ponieważ nie mamy już miast. The End. 19 925. Nie udało mi się podczas gameplaya, ale zagram sobie jeszcze raz. Zagram sobie jeszcze raz. Trzeba nacisnąć start na Atarynce. Teraz się troszkę bardziej skupię. Może nie będę teraz gadał i ten fragment, żeby was nie zanudzać, puścimy w przyspieszonym tempie. No zobaczę jeszcze, zobaczę. Dobra, tu się włączam do gry, zaczynam gadać. Jak widzicie, na wyższych levelach zmienia się już kolor tła. Mamy nowinkę graficzną. Punkty, jak też zauważacie, są wielokrotnie mnożone już z każdym poziomem. Teraz mamy razy 5. Coraz ciężej jest rozwalić te właśnie tutaj skręcające, wirujące. I po mnie, po baterii, po baterii. Ale ocaliłem miasto. Baterię mam jeszcze jedną, więc spoko. Najważniejsze jest ocalić miasto, bo bez miasta się kończy rozgrywka. Tą baterię też jeszcze ocalimy. Patrzcie, jak ucieka skubaniec. Dobra, padł. Mamy już 25 tysięcy, ale już jedno miasto, więc jest bida. Kolejna zmiana tła. Gówno teraz widać. Ja pierdzielę, jaki się zrobił kolor dziwny. Ocalę to miasteczko? Ocaliłem. Dobra. Co jeszcze leci w to miasto? To leci. Tu mi leci w baterię. To, co mówiłem wcześniej, jeżeli już mamy ostatnie miasto, to bronimy tylko jego. Nie ma co strzelać w miejsca, w których nie wyląduje pocisk. Ach. I to będzie koniec. Miasto i bateria poszły się rypać. Dobra, straszny ten ekran się zrobił teraz. Nic nie widać na nim praktycznie. 6 razy points. Nie, dostałem dodatkowe życie. Patrzcie, skubane. Ogarniemy jeszcze parę punkcików.
Tutaj coś we mnie leci. Tam leci w miasto. Zdążę. Nie zdążyłem, nie zdążyłem. Kurde, ostatnie miasto. Ale jeszcze powalczymy o punkty tutaj z tą baterią, z tą resztką. Wywalę wszystkie rakiety. Wywaliłem rakietę, nie mam już czym strzelać. Bateria rozwalona, miasta rozwalona w wyniku. Wynik 33 630, także <laughs> jest naprawdę całkiem ok. Gierkę Wam serdecznie polecam. Jest mimo tej paskudnej grafiki, okropnego dźwięku, jest fantastycznie wciągająca. A tutaj tym arcade stickiem jest no czysta przyjemność grania. Dobra, godzina 5:30, trzeba się zbierać powoli do roboty. Trzymajcie się.